Jak dziecko o przeciągnięty sznur. Myśli się pokój o próg. Uderzy we mnie serce, to woda i nagle odbierze mi spokój. Więc muszę pytać o źródło, chyba że wystarczy pójść z nurtem, a nigdy nie stać się, żeby mnie odbawił. Czy oprzeć się znaczy wyznać?
Jest rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy. Jestem w pociągu jadącym w stronę Olsztyna z grupą kajakową. Zaczynamy program wakacyjny, który się przyjął od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Część wakacji spędziliśmy w górach, a część nad jeziorach mazowieckich. Dlatego było to w lipcu. Mówię to tak znacznie, o ile pamiętam. Był z nami wówczas Zdzisław Hermas. Zdzisiu, będę musiał wyłączyć się z kajaków, bo otrzymałem wezwanie od księdza prymasa. Muszę się do niego zgłosić. Na to admirał: zrobi się. Wierząc w konieczność stawienia się u księdza prymasa w czasie spływu w Łynie, przezornie zostawiłem w Warszawie u znajomych odciętą sutannę. Trudno było iść do prymasa w tej, której używałem w czasie wypraw kajakowych. W Warszawie zgłosiłem się na ulicę Miodową na oznaczoną godzinę. Kiedy wszedłem do gabinetu księdza prymasa, usłyszałem od niego, że Ojciec Święty mianował mnie biskupem pomocniczym arcybiskupa Krakowa. Słysząc słowa prymasa zwiastujące decyzję Stolicy Apostolskiej, powiedziałem: Eminencjo, ja jestem za młody. Mam dopiero trzydzieści osiem lat. To jest taka słabość, z której się szybko, proszę nie spodziewać woli Ojca Świętego. Więc powiedziałem jedno słowo. Przyjmuję. No to pójdźmy na obiad, zakończył prymas. Następnego dnia zgłosiłem się zatem do księdza arcybiskupa Baziaka na ulicę Franciszkańską trzy i wręczyłem mu list księdza prymasa. Pamiętam jak dziś, że arcybiskup wziął mnie za rękę i wyprowadził do poczekalni, gdzie siedzieli księża, i powiedział: Habemus Papa.
W świetle późniejszych wydarzeń można powiedzieć, że były to słowa prorocze. Wtedy myślałem, może te kajaki są ostatni raz. Potem jednak, muszę zaraz się przyznać, okazało się, że jeszcze wiele razy pływałem, nabierając sił na kajaku, na wodach rzek i jezior Mazowsza.
Jest we mnie toń przeźroczysta, dla mych oczu zasnuta mgłą. Gdy jak potok upływam zbyt bystro, na tak głębokie nie zasługuję dno. Tam Pan mój co dzień przychodzi i pozostaje smuga krwi, gdy zatapia się w śnieg. I poznany wzajemnie poznaje i wzajemną obfitością tchnie. Gdyby wtedy ktoś toń przeźroczystą potrafił odsunąć z mgły, ujrzano by w jakiej nędzy, ujrzano by w kim i ujrzano by jaka światłość zalewa przyćmioną toń. Ujrzano by w sercu ludzkim, najprostszym ze słońc.
Jest we mnie kraina przeźroczysta, w blasku jeziora Genezaret. I łódź, i rybacza przystań, rybacza przystań, oparta o ciche fale.
A wszystko przez punkt jeden biały, punkt biały w najczystszej bieli, w najczystszej bieli. Objęty w sercu człowieczym, w sercu człowieczym, krwawym przepływem czerwieni.
Częstochowa to miejsce w dużym stopniu związane z Polską i z jej historią, a szczególnie z historią nagań po narodową niepodległość. Tu jest narodowe sanktuarium, zwane Jasną Górą. Clarus Mons Chiaromonte. Wiara w opiekę Maryi ta nabrała Polakom sił. Wszyscy wierzący Polacy pielgrzymują do Częstochowy. Ja od dziecka jeździłem tam na pielgrzymki.
Układam zbroję, by dzieci koniec niewoli ojczyznę zabrać im. By choć bez broni i bez oręża zawsze zwyciężać, by wskazać